Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z naszej nowej, kolejnej serii na moim kanale. Jak widzicie, może i nie widzicie, bo... Znaczy po tytule widzicie, ale... Ym, ym, po ekranie widzicie pewnie, niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą, że to Symulator Farmy dwa tysiące jedenaście. Yy, postanowiłem zagrać w tą grę, ponieważ myślę, że będzie bardzo nam się ciekawie grało i ogólnie będzie wszystko fajnie, super. Ym, no i to będzie seria, którą będę prowadził, ale będzie się ona pojawiała tak. Teraz trochę zaniedbałem mój kanał, bo nie wrzucałem od dawna filmików, ale nagrywać mi chce, tylko nie chcę się wrzucać, bo mój komputer jest słaby, wolny i zanim się filmik wrzuci, to trochę minie. Ale dobra, w tym odcinku ten odcinek będzie bardziej taki informacyjno, informacyjny, trochę sobie tam pogadamy i jeszcze będziemy, będę ogólnie tutaj przedstawiał wam grę, chociaż y, grę posiadam dopiero od wczoraj i na, tak naprawdę nigdy w nią nie, jeszcze w Symulator Farmy nie grałem i się nie znam, ale postaram się wam coś opowiedzieć, bo czytałem różne poradniki, oglądałem i myślę, że będzie dobrze. A więc tak, tutaj mamy pierwsze takie punkty i kiedy w nie wejdziemy, nam wyskakuje informacja. Tutaj mamy właśnie taką stację benzynową, wystarczy, że tu podjedziemy i zatakujemy swój traktor, czy kombajn i tak dalej. Tutaj mamy nasz y, silosy i tutaj możemy przechowywać ziarno, ale na przy-, możemy przechować tutaj nasze ziarno, ale możemy też od razu je, jeśli zbierzemy, zanieść, po, zawieźć pod młyn i tam możemy wziąć także sprzedać, bo tutaj kasy nie dostajemy. Na początku mamy tak przyczepę, to chy-, tym się chyba ora, nie jestem, nie znam się <laughs> tak naprawdę na tym, nie mamy takiego, ogólnie mamy pola, ale my nie uprawiamy ich, tylko tam ktoś inny. No. Tutaj chyba też się tym ora, czy tym, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest, wiem, że jest siewnik, czy coś w tym stylu. Nawóz się tym rozpyla po polu. Dobra. Mniejsza z tym. Jeśli chodzi o grę, to sterujemy W A S D i myszką obracamy, tutaj głowę podnosimy i tak dalej. Do ciągnika możemy wsiąść klawiszem E. Czekajcie, żeby nie za głośno znowu było, albo nie za cicho. Klawiszem E wchodzimy do naszego ciągnika, jakiegoś tam pojazdu. Klawiszem zero trąbimy. Czekajcie.
To żeby nie było tak za głośno. Dobra, klawiszem zero trąbimy, klawiszem F zaświecamy i gasimy światła. Yy, klawiszami tymi numer, numerycznymi po prawej stronie możemy tak otwierać chyba, czy w niektórych tak się da, jeszcze tak nie da. Akurat się nie da, ale w niektórych z takim samochodzie modach da się zaświecać, otwierać drzwi i tak dalej. To kombajn też, jeśli wsiądziemy w jeden pojazd i wciśniemy tab, to po kolei przemieniamy tam wszystkie nasze właśnie tutaj mm, pojazdy. Aktualnie pod, y, mamy dwa ciągniki, dwa kombajny i porozrzucane tam. Tutaj mamy w, tak pod i mamy mapę. I właśnie tutaj jest taki nasz garaż, taka główna baza i tak dalej. Yy, kiedy naciśniemy dziewiątkę, mapa nam się powiększa. Jeśli nie wiecie dokładnie gdzie co jest na mapie i tak dalej, to ja wam dam yy, w linku, tam będzie, będziecie mogli sobie wejść i tam jest mapa cała ta oryginalna tutaj z wszystkimi legendą całą, gdzie co jest i tak dalej. Dalej kiedy wciśniemy i mamy prognozę pogody na cztery dni włącznie z tym dzisiejszym. Tutaj widzimy słonecznie, potem będzie w środę padać. Dzisiaj jest poniedziałek, znaczy w poniedziałek jest grza, a tak naprawdę dzisiaj jest środa, tak, środa. Nie, czwartek, czwartek, sorry. Jutro do szkoły trzeba i po dzisiaj i to przez te trzy dni pisali, to sprawdzian, dobra. Dalej mamy ceny, ceny wszystkiego jęczmienia, pszenicy, rzepaka, kukurydzy, gdzie możemy tam na, sprzedać za ile. Aktualnie na przykład pszenica naj, najdrożej, najlepiej się będzie opłacać sprzedać w browarze. Tak, w browarze? Nie, w browarze albo w młynie. Dalej mamy statystyki, czyli gdzie ma, mamy w magazynie pszenicy, ile coś tam mamy wszystkiego. Dalej mamy znowu statystyki i później zamykamy naszą mapę. I tutaj mamy też kolejną literkę I. To jest uzupełnianie nawozu, możemy zapełnić zbiornik opryskiwacza i siewników i tak dalej. O, jeszcze spacją spaczemy, a shift kiedy przytrzymamy, to biegniemy. Tutaj mamy, co to było? Mm, to było ziarno i tu możemy napełnić siewnik, jeśli zabraknie w nim ziarna. No właśnie. Tutaj mamy kolejną literkę I. I tu jest transport za pomocą ładowaczy, czy ziarno, czyli ziarno do stodoły możemy. A, te nie ziarno, tylko te belki jeszcze jakieś tam, jak są, to jak tu weźmiemy i jedziemy wtedy do góry i tutaj nie możemy wejść i dostajemy za to kasę.
Yy, tak, na początku tak naprawdę ja też nie wiedziałem, co zrobić, co zrobić, przejrzeć tu pole, jechać i tak dalej, a więc wciskamy tab i wsiadamy po kolei do naszych wszystkich rzeczy i tu mamy na polu pierwszy mm, kombajn. Kamerę zmieniamy klawiszem C, możemy patrzeć tak albo tak. Możemy oddalać i przybliżać kółkiem od myszki. Klawiszem J, a to zaraz, klawiszem B wysuwamy tak jakby tutaj, żeby załadować ziarno, które zbierzemy. I tak, kiedy podjedziemy sobie tutaj troszkę, tak samo W A S D kierujemy, podjedziemy sobie bliżej, o tutaj, wyskoczy nam takie coś po prawej stronie i wtedy ciśniemy klawisz Q i wtedy widać podczepiamy nasze zadanie. Kiedy wciśniemy J, będziemy właśnie kombinować, zaczyna nam się to brać i tak o, zbieramy ziarno. Nie możemy tutaj jechać za szybko, ponieważ nie zbierzemy tego ziarna. Wyskakuje nam właśnie informacja, że klawiszami jeden i dwa i chyba trójką, nie wiem, zmieniamy jakby prędkość stałą naszego tego, czyli wciskamy dwójkę i potem ja sobie tylko steruję W, y, tylko A i D, że kieruję po prostu i zbieramy sobie nasze, nasze ziarno. Z tej strony, tutaj z perspektywy tak to wygląda. No i tak naprawdę jedziemy. Tutaj nie będę ogólnie tak nagrywać, jak tutaj sobie to kombinuję całe pole, bo tego trochę jest, sporo dość. Ale y, teraz chwilkę jeszcze pogadam i będę kombinować. A więc tak, jeszcze wciśniemy klawisz P, to mamy tutaj sklep i tak dalej. Ja mam maszyny i tak przyczepy, kombajny, traktory i tak mam mody. Mody można wgrać do symulatora właśnie farmy. Ja aktualnie posiadam cztery mody. Te cztery mody? Cztery mody. Mamy tak, mam na razie mm, kupio, nie kupionego, tylko zainstalowane mody takie jak ciężarówkę taką z przyczepą, przyczepę jeszcze taką jedną i jeszcze mam samochód taki i samochód taki. Ten akurat to i to jest za darmo, ta, taki samochód jest za małą cenę, ale na razie nie będę kupować. Przez mody praktycznie można sobie ułatwić grę, ale i bo po, na przykład za zero złotych można kupić sobie takie ciężarówkę i takie ten. Ja sobie później to kupię, ponieważ... Czekajcie, wyłączę sklep. P, P, A. O, o, o. Gdzie ja jestem? Nie mówcie, że wyjechałem, że cały czas jechałem. Lol. Dobra. Hmm. Pewnie zjechałem gdzieś tu całkowicie z tego toru i tego. No ja sobie kupię te niektóre tam rzeczy, ponieważ one trochę mi ułatwią grę. Tym sposobem, iż szybciej na przykład dojadę, więcej załaduję tam rzeczy i nie będę musiał tak naprawdę tym traktorem się tłuc i marnować czasu tutaj.
No i tak, po prawej stronie mamy naszą prędkość, pierwszy pasek jest prędkość, aktualnie jedziemy osiem kilometrów na godzinę. Mm, tak, dalej mamy pieniądze, które posiadamy, w tym przypadku jak na razie mam dwanaście tysięcy. Dalej jest zapas ziarna, tak jakby ile mamy, ile na razie je, mamy jakby w naszym zbiorniku, coś w tym stylu. Dalej jest yy, paliwo, jest już ostatnie tutaj. Paliwa jest dość dużo, kombajn bardzo mało pali, ale nie wiem ile jeszcze, za ile można kupić paliwo, ale tam się zobaczy. Więcej do gadania mu chyba nie mam, ale tak, informacja o kanale. Usunąłem serię z G T A, ponieważ nie będę jej kontynuować, ponieważ nie mam zbyt dużo czasu, żeby tam nagrywać filmy, a tym bardziej G T A jest grą, którą trzeba poświęcić więcej czasu. No a więc to było chyba ogólnie na tyle, a więc robię cięcie i zobaczymy się, jak naładuję cały zbiornik. Cześć. No, a więc zbliżamy się do końca, zaraz zapełnimy nasz cały tutaj ten. dziewięćdziesiąt siedem procent jak widać na razie tego jest. To za chwilę sobie tutaj dopełnimy do stu. Kawałek przejedziemy i naładujemy cały zbiornik. Następnie będziemy musieli właśnie jechać ciągnikiem po przyczepę i żeby później ją wyładować. A teraz czekajcie. O, widzicie, sto procent i nam się wziął i podniósł ten sam, a więc mamy sto procent naładowanego tego. I teraz trzeba, wy musicie na przykład ciągnikiem, jeśli gracie po raz pierwszy, musicie ciągnikiem jechać tutaj na farmie, zaraz wam pokażę o tym, pod tą przyczepę tam i jechać na to pole i po prostu wysypać z tego, tego, tego kombajna tutaj do przyczepy, ale ja sobie aktualnie zakupię właśnie ten mod, który sobie wgrałem, czyli tą jedną przyczepę kup za zero złotych, tak jak i tutaj tą ciężarówkę, ponieważ jest ona szybsza i będzie mi lepiej ogólnie szybciej tam dojechać, zaoszczędzę sobie trochę czasu. No. I teraz zakupione wszystkie produkty mamy, to możemy odebrać tutaj, widzicie, jak po palcem pokazuję, wy przecież tego nie widzicie. Farming Shop pisze i tam właśnie można odebrać wszystkie, o, wszystkie, sorry, wszystkie rzeczy, które zakupiliśmy. Klawiszem Tab przeskakujemy sobie. O, i mamy naszą ciężarówkę, to jest zamknę. To mam ciężarówkę i mamy tą przyczepę, którą mamy. O, a widzicie jak szybko widzicie. Podjeżdżamy tutaj bliżej, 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 bliżej. Lol.
Musimy jakoś tu nacelować, żeby było, żeby zaczepić tamtą, bo da się zaczepić, bo już patrzyłem na takim tym. Testowałem to wszystko. O! Klawisz Q, podczepiamy przyczepę i jedziemy ją na pole. Będziemy mogli dużo załadować. Ja chyba teraz także cięcie zrobię, żeby tutaj was nie zanudzać tym wszystkim. O, o, widzicie jak szybko. No, sześćdziesiąt coś kilometrów wyciąga na godzinę. Wnętrze nie jest jakoś super wykonane, ale z zewnątrz wszystko ładnie wygląda. No, a więc ja sobie jadę, dojadę na pole, z-, z-, zobaczymy się znowu. O! Ach, to kierowanie lol, gdzie ja jadę, gdzie ja jadę. Dobra, musimy zjechać, bo zagapiłem. Tu jest nasza farma. Ech, tam trzeba jechać, dobra. Pomyliłem stronę. A więc widzimy się za chwilę. Tak jeszcze w drodze wam tutaj powiem, że mody możecie właśnie, jest dużo modów do symulatora farmy dwa tysiące jedenaście i mo-, mody możecie pobrać sobie gdzieś tam z chomiku i takich tam rzeczy. Łatwo je bardzo znaleźć naprawdę i zainstalować też jest je łatwo. Możecie sobie zobaczyć filmiki, tam na pewno dużo jest filmików, bo ja też patrzyłem, jak to się robi, dużo jest filmików na YouTube. A jak chcecie, to ja kiedyś też mogę wam właśnie pokazać, jak się to zrobić. Jak gdzie dojechaliśmy do naszego kombajnu, teraz podjeżdżamy tutaj powiedzmy na taką odległość, wysiadamy z ciężarówki, wsiadamy do kombajna i tutaj wciskamy klawisz B, wysypujemy. O, i teraz widzicie, nam na pasku ubywa tego ziarna, a przybywa w ciężarówce. No, akurat mam tu dwie przyczepy, dość dużo pomieszczą, także hmm, chyba jeden raz.
Jesteś, bo nie zamykałam drzwi.
Jestem. No i w taki to sposób jest. Załadowaliśmy, znowu bierzemy to. No i zahaczyłem tutaj trochę. No i tak naprawdę to byłoby na tyle, bo ja tutaj dokończę, wszystko zrobię tak. W następnym odcinku, może na początek właśnie następnego odcinka pokażę wam, jak oto zawożę naszą pszenicę do młyna i ją sprzedaję. No a więc do zobaczenia, trzymajcie się. No i do zobaczenia, cześć. A jeszcze komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, co tam chcecie, róbcie. Dzięki i cześć. Jeszcze raz.